Witam was, Yamaha Raptor i
M S jeden siedem dwa.
e, zapraszamy do obejrzenia pierwszego odcinka z serii Władcy Much Olimpiada Podwórkowa.
Nagrywamy to trzeci raz, czwarty.
<laughs> Cicho siedź. E, no to pokażemy dzisiaj wam ile trybów z gry.
Yy, dwa albo cztery, zobaczymy jak czas pójdzie.
Zobaczymy, jak będzie czas, więc zaczynamy od pierwszego <laughs> pierwszej rywalizacji.
Pierwszego. Mhm, dobra, sześćdziesiąt sekund będzie.
Pierwszej rywalizacji.
Tak właśnie, tak myślałem.
Pierwszej rywalizacji.
No to jest pierwsza szermierka, słowna, dobra.
Wybieramy łatwość poziomu, bułka z masłem jest bardzo łatwa. Ale nagraliśmy ostatnio na poziomie połam palców.
A to było takie głupie dla mnie. Dobra, zaczynamy od pierwszego. Będzie więcej odcinków. Będzie wtedy...
<laughs> Zobaczymy.
Krzysiu, oddawaj mi strzałki.
Dobra, bierz strzałki.
<laughs>
W, S, D i Q.
Tak?
I Q jak ku, kulawie.
Strzałki, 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 strzałki. Ty, ja pierdolę.
Ty.
Ej, ja wiem, ja fajne teraz.
Ty lujowaty.
Ty, ty, ty. Kombo, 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 kombosujemy, kombosujemy.
Cicho, bo tu szukam kołku.
Kombosujemy. Kurwa, nie wiem, fajne.
Kołku.
Dobra, tak się Krzysiu wygrywa. Kombosowało się. Tak, już się ma sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt.
Ty lujowaty poryty.
Tu.
Esie.
No kończ się czas, proszę cię.
Kurwa!
<laughs> Widzisz, Krzysiu, nie...
Kurwa!
<laughs> Tak się kończy myślenie. Ja nie myślę i wygrywam. Ty, ja to wygram, Krzysiu. Jak nie myślał. Ja nie myślę w ogóle. Ja biorę ty, ty, coś tam, coś tam, coś tam. Idę coś tam, coś tam, coś tam. Ty, Kasper i... Jest!
No i tutaj ja, Messi wygrał na farcie, bo nie myśl.
Po raz pierwszy! Sam się przyznaję. Te wszystkie, te wszystkie razy, co nagrywaliśmy, wygrywał Yamaha.
Dałem ci fory jak zawsze.
Dobra, teraz będzie strzelanie karnych.
O, to już moja ulubiona konkurencja, w której zawsze wygrywam.
Też bułka z masłem. Dobra, zobaczymy. Proszę.
Ten chuj ostatnio dwa razy szczura trafił z rzędu.
Mhm. Tak to nie. W życiu.
Aj, ty, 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 ty. Dobra, cel, nie celuję w szczura, bo cza, cza, szkoda czasu dla mnie.
Kurde. Tak chcę.
Zajebioza. No fajnie, że tutaj komentują właśnie yy, główne postacie tej gry, czyli Anusiak, Maślana, Czesio.
No jak? Kurde, jak zasłoniłem?
Przez ciebie przerwałeś mi i zapomniałem, na czym powiem. Skończyłem mówić.
<laughs>
Więc właśnie chodzi o to, że w tej grze komentują akurat Maślana, Konieczko, Czesio, Anusiak, Pani Frau, no i tak dalej.
No jak? Czemu ty się rzucasz, chłop?
Kto oglądał odcinki, to wie.
Ty nie ja.
No wiadomo, że to jest od szesnastu, ale pomijamy ten szczegół.
Niestety.
Taki drobny.
No taki drobny.
Bara Bum właśnie powiedział Czesio, czyli Messi.
No i para. Co?
Nie słyszałeś?
Nie. Bo ty masz słuchawki słyszysz.
No. A no tak. To posłuchasz na nagraniu.
Dobra, spoko. Jej, trafiłem w szybę. Czekałem na szczura, trafiłem w szybę.
Aj! Kto wygrywa? Ty czterdzieści pięć, a ja? A ja, a ja, a ja, a ja? Nie traf, nie traf, nie traf. Chcę zobaczyć, ile mam punkciorów.
Kurde.
siedemdziesiąt pięć.
A ja mam czterdzieści. Dobra, wygrywasz.
I ci czas kończy.
Proszę cię, szczurku, nie wiej stąd, nie wiej. Kurde! Nie! Głupi szczur! Zabijesz szczura, zabiję cię. Po prostu cię zabiję.
Messi jeden siedem dwa poluje na szczura właśnie.
I teraz mam. I teraz zaraz. A ty gdzie on teraz trafisz?
Prosto w ryj.
Dobra.
Gdzie? Gdzie?
Nie
Gdzie?
pomyślałam, że to byłem ja. Dobra, ty, ja nie mam czasu już. Dobra. Przyznaję się, wygrywa Yamaha Raptor.
Jak zawsze.
No niestety. Prawda. To ja sobie poczekam. Aż on,
Aż mi się skończy czas.
aż on w końcu zabije wszystkich. Aż on w końcu nie trafi. Aż mi się ten strzał skupi skończy. Następnym razem dostajesz te czterdzieści sekund, ja sześćdziesiąt. Da się tak zrobić? Wow, słyszałem.
Co z sześć?
Jak ona tak krzyczała. Wow!
Oj tam, oj tam.
Ładnie wiem. Dobra. Nie wiem. Dobra.
No i znowu wygrałem Mes.
Spoko. Dobra. Ile teraz czasu minęło? Może ty to wiesz?
No nie wiem, zaraz zobaczymy, ile minęło.
Dobra.
Przepraszamy na chwilkę, drobne utrudnienia.
Pięć minut. Możemy nagrać jeszcze.
No to nagrywamy jeszcze strzelnicę klasową, na której gra polega. Trzeba e, strzelać w osoby w ławkach, żeby nas pani Frau nie przyuważyła. Jak zawsze zaczynam ja. Czy to się grało? Aha.
Ja się zjem.
Czekamy, aż nam się naładuje arsenał. Jeb, jeb, jeb.
Ja raz w nią chciałem rzucić. I rzuciłem.
W nią można, patrz. Śpi sobie.
Rzuciłem w nią. Rzuciłem.
Prosto w czachę.
Ale w nią może się.
I nikt nie dała nawet. O, dała jedną. O, dała drugą.
Drugą. Czy będzie trzecia? Strzelaj. Wygrałeś, Krzysiu.
Boję się. Boję się.
Czy Krzysiek?
Zostaw to!
No nie wiem, jeszcze.
Teraz ty, Mes. Komentarz jakiś?
Eee.
Do porażki? <laughs>
No, oczywiście, że przegram, to już pewno już.
Ciąg.
Masz tu baba. Banc, kuc, pan, banc, banc, kuc, banc, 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 kuc, banc, banc.
Oddaję ci sławki do nagrywania.
A, nie potrzebuję ich, dobrze, dziękuję. Ale fajnie mi je założyłeś, wiesz? No, czyli teraz czekamy na Krzysztofa, na Jamachczkę.
Który idzie po wódkę. Wódkę gazowaną. O, jedna kreska. Jedna kropeczka.
No weź się, kurde, człowieku, nie patrz.
Polewamy zaraz. Mówiąc kole.
No właśnie. Dobra. Spoko. Chyba ja to wygrałem. Nawet, wiesz?
Co? Niemożliwe.
Anusiak jednak. <laughs> Wiesz, są te gry i telefon, co? Matko Boska! Dobra, poczekajcie chwilę, mamy tutaj drobne problemy. Wydzieraj to szybko, a nie? Kurde! Takie